Gorąca godzina. Zaprasza Anna Raczyńska.
Ja chciałem tylko odnieść się do kolegi Rulewskiego, dlatego że
Panie senatorze, tu nie jest, nie można na stronie, nie można na stronie, w teatrze, tylko na stronie się mówi.
w 2011 roku wystąpiliśmy do wszystkich parlamentarzystów, również z Wojewódzkiej Komisji Dialogu Społecznego, żeby rząd zaprzestał pobierania akcyzy dotyczącej przedsiębiorstw energochłonnych, naruszając dyrektywę Unii Europejskiej. 50 milionów rocznie płacił Zachem.
Tak, pamiętam to.
I co się okazało?
Pamiętam to.
Nie mieliśmy żadnego wsparcia. Żadnego wsparcia. Wystąpiliśmy, to był 2011 rok, kiedy jeszcze Zachem miał szansę na utrzymanie się. Agencja Rozwoju miała również dołożyć pieniądze na dokończenie inwestycji. Wtedy zostaliśmy sami. Więc nie jest tak, że nie było woli. Ministerstwo Skarbu poparło nas, pani wojewoda poparła nas, Ministerstwo jeszcze Pracy poparło nas, ale pan minister finansów Rostowski, który jest dzisiaj liderem naszego województwa do parlamentu, przekreślił to i powiedział: dobra, spadać panowie, nam są potrzebne pieniądze, łamiąc dyrektywę Unii Europejskiej.
www.radiopik.pl.